Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Kamikadze, przed nami omówienie Week 1 LEC. Nie będziemy omawiać poszczególnych gierek, będziemy omawiać całe drużyny, tak więc bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. I zaczynamy od końca, czyli Karmine Corp. Karmine Corp trzy porażki w pierwszym tygodniu na G2, na Fnatic i na Mad Lions Koi. To był dla nich ciężki tydzień i wydaje mi się, że dostali bardzo mocną weryfikację. Saken z Cabochardem nie są solo lanerami, którzy potrafią nawet ustać na tą topkę Europy. I wydaje mi się, że tacy gracze jak Caps, jak Humanoid, jak Oscarinin, jak Myrwn nawet po prostu to bardzo dobitnie pokazali. Też co do reszty Karmine Corp, to Bo nie wyglądał jakoś super, w sensie zdarzały mu się dobre zagrania, zdarzało mu się robić pozytywne rzeczy, ale to nie był ten performance, zwłaszcza kiedy miał przeciwko sobie Jajka i Razorka. No i oczywiście Elyoya jeszcze, to po prostu widać było, że jest od nich dużo słabszy. Targamas, ciężko mi powiedzieć, troszkę dziwny tydzień, Upset raczej na plus, Upset wyglądał raczej dobrze, ale Karmine Corp troszkę takie zdezorganizowane wewnętrznie, też indywidualnie było nie najlepiej. Najlepiej to pokazują laning phase'y Sakena na Humanoida i Capsa. Jeśli ktoś chciałby, nie wiem, jeśli komuś brakuje takiego namacalnego dowodu odnośnie słabości Karmine Corp, to polecam sobie włączyć początek meczu na Fnatic. Była tam taka sytuacja z Invade'em na początku gry, że Humanoid podszedł i niepotrzebnie tam zgarnął 100-200 obrażeń i potem wrócił na linię matchup Akali Azira, czyli Akali po stronie Humanoida, a Humanoid tutaj no powinien teoretycznie przegrywać te wczesne fazy gry, range, melee, a jednak Humanoid stwarzał CS leada, wygrywał trade'y i pomimo tego, że na początku stracił to sporo dosyć HP na invadzie, to i tak z tej linii wychodził bardzo zwycięsko. Potem oczywiście Karmine Corp wrzucało screen, że patrzcie, tutaj Saken ma 2-0, a Humanoid ma 0-2, ale to wydaje mi się, że właśnie dlatego nie warto patrzeć na statystyki, bo rzeczywistość była zupełnie inna i nawet jeśli Humanoid w tej grze popełnił parę losowych błędów, jakieś takie głupie wbitki, to i tak tutaj ta gra bardzo mocno, znaczy ogólnie te wszystkie gry obnażyły bardzo mocno słabości Karmine Corp. No i tak jak przewidywałem, to raczej nie będzie drużyna z góry tabeli, raczej gdzieś ten środek. Na razie mają za sobą, powiedzmy, że najcięższych przeciwników.
Zwłaszcza tutaj G2 i Fnatic. Wydaje mi się, że ostatecznie zrobią to top 8, ale no tak jak mówiłem, raczej to już nie będzie to drużyna z topki, jak co niektórzy by sobie tego życzyli. A na tym samym miejscu co Karmine Corp znajduje się kolejna francuska ekipa, czyli Vitality, która to przegrała na GiantX, Fnatic, BDS. I jeśli chodzi o Vitality, to widać było w każdej z tych gier jakiś tam opór. Dużo kontestowali, też zgarniali na początku parę fajnych akcji, ale jeśli o nich chodzi, to wydaje mi się, że są bardzo mocno zdezorganizowani i ciężko im stworzyć zagranie, które wymaga udziału większej ilości graczy niż trzech. Nie było widać żadnych zagrań z teleportem, nie było widać żadnych dobrze przygotowanych teamfightów. Było dużo takiego chaosu. Jeśli już ktokolwiek robił jakieś takie akcje, to to było czy to Fnatic, czy BDS. Vitality potrafiło na początku, zwłaszcza gry, na tym pierwszym pathingu dżunglera znaleźć jakieś fajne sytuacje. W grze na BDS Douglas zdobył solo killa na Sheo. Sheo go zinwajdował, Douglas to przewidział, no i Sheo po prostu upadł na tym inwajdzie. Ale nawet pomimo tego typu zagrań, pomimo tego, że no, taki Douglas potrafił znajdować fajne sytuacje, fajne ganki, Photon sobie całkiem nieźle radził na tym topie, raczej wychodził albo even, albo leciutkie przewagi kreował, to Vitality miało duży problem ze znalezieniem tych takich bardziej zorganizowanych zagrań, tych takich wymagających większej koordynacji i ciężko to widać. I Vitality póki co po pierwszym tygodniu wydaje mi się, że są najgorszą ekipą i mogą mieć kolejny problem, żeby zrobić to top 8, bo zostają im jeszcze mecze na bardzo silne ekipy. Póki co, no właśnie Fnatic jest jedyną z tych tutaj opcji, którą stawialibyśmy na samej górze tabeli. Reszta to są właśnie jakieś takie średniaki, no i żeby zrobić to top 8, to na te średnie drużyny też trzeba wygrywać, tak więc Vitality tutaj może mieć problemy, ale jeszcze zobaczymy, jak to będzie wyglądało w drugim tygodniu. Wydaje mi się, że jest bardzo dużo rzeczy do poprawy. Wszyscy zawodnicy poza botlane'em tutaj wyglądają w miarę dobrze indywidualnie. Ale co do tego botlane'u, no to Hylissang z Carzym wyglądali tragicznie. Po prostu wystarczy włączyć statystyki. Obydwu graczy tu robiło jakieś takie absurdalne, nie wiem, Hylissang zrobił 0,7, tutaj dokładnych statystyk nie będę przytaczał, ale jest dużo rzeczy tutaj do poprawy, split jest krótki, tak więc Vitality może mieć duży problem, jeśli chodzi o robienie tego top 8.
I Rogue, bardzo dziwna drużyna, przegrywają na SK i na Heretics i wygrywają na G2. I jeśli chodzi o gry Rogue, to pierwsza gra na SK, no to było w niej bardzo dużo błędów Larsena. Larsen na początku dał się jakoś głupio wyłapać, spalił flasha, potem SK to punishowało i ten lead dla SK się potem tam tworzył. Ogólnie SK też lepiej skoordynowane. Rogue tutaj no takie bez polotu mocno. Na Heretics to po prostu zostali zdiffowani kompletnie na makro, jeśli chodzi o jakieś setupy, obiektywów i tego typu rzeczy, to no Rogue po prostu nie grało, pomimo że to gra na Heretics to była gra, w której no tam z 2 kile do 20 minuty padły i no po prostu nie wyglądało to dobrze dla Rogue. Po prostu zostali totalnie rozjechani przez Heretics i to nawet nie w walkach, tylko po prostu na jakichś takich zagraniach, na rotacjach, na tego typu sprawach. A jeśli chodzi o G2, to w grze na G2, G2 popełniało bardzo dużo takich głupich błędów, overforce'ów. Rogue to jakby w jakiś tam sposób punishowało, zabijało G2, ale ostatecznie ta gra była bardzo mocno wymęczona i tak, pomimo tych wszystkich błędów G2. I Rogue nie wygląda jakoś bardzo dobrze. Takie, no tak jak mówiłem wcześniej, bez polotu nie potrafią zrobić czegoś proaktywnego i mogą mieć problemy w następnych tygodniach. To zwycięstwo na G2 jest dla nich znaczące. Na G2 raczej wiele ekip nie zdobędzie zwycięstwa. Zagrali oni też tak naprawdę na czołówkę tabeli, nie grali jeszcze na te słabsze drużyny. Wydaje mi się, że na te słabsze drużyny mogą sobie poradzić, ale no póki co nie wygląda to zbyt kolorowo i Rogue tutaj będzie musiało się bardzo mocno pilnować, bo mogą stać się tym kandydatem do odpadnięcia jako dwie pierwsze drużyny, jako jedna z dwóch pierwszych drużyn. A teraz ex aequo z Rogue GiantX, które też z wynikiem 1-2 zwycięstwo zdobywają na Vitality i przegrywają z BDS i Heretics. Jeśli chodzi o GiantX, to odniosłem od nich taki vibe takiej drużyny, która bardzo mocno opiera się na indywidualnościach, zwłaszcza na botlane, czyli Patrik Ignar. Na tym botlane działo się dużo takich sytuacji, z których potem GiantX robiło leada, czy to jakieś zagrania Ignara, jakieś hooki na Blitzcranku. I tak samo było w kolejnych grach, jednak na BDS to jednak BDS miało więcej tego typu zagrań, byli lepiej skoordynowani, potrafili więcej łapać za pomocą tam Erki Ashki, Erki Varusa, Garena, którego piknęło BDS w grze na GiantX, na Heretics. Dosyć podobnie też Heretics przebiło ich organizacją i wydaje mi się, że jeśli chodzi o GiantX, to widać, że to jest drużyna, która ma bardzo silne indywidualności, ale to na te lepsze ekipy nie wystarcza. Na takie Vitality, które jest zdezorganizowane i ma słabsze indywidualności, to jest wystarczająco, ale mogą mieć problem z przebiciem się na te mocniejsze ekipy. I tutaj GiantX wydaje mi się, że pomimo 1-2 to jest taki dosyć pozytywny start. Mają trochę rzeczy do poprawienia, ale wydaje mi się, że to jest drużyna, która będzie na pewno w tym top 8 i zobaczymy, wydaje mi się, że będą walczyć z tymi lepszymi drużynami, ale na pewno czeka ich sporo pracy i jest sporo rzeczy do poprawy. I Mad Lions Koi, dla mnie to jest bardzo duże zaskoczenie, ta drużyna, wygrywają oni na Heretics, przegrywają na SK i wygrywają na Karmine Corp. Zawodnicy sobie bardzo dobrze radzą, zwłaszcza jeśli chodzi o topside Fresskowy z Myrwynem, radzą sobie bardzo dobrze. Elyoya jak zawsze solidny gracz. Jeśli chodzi o ich zwycięstwo na Heretics, to był to kompletny stomp Heretics tutaj. Pogadamy o Heretics jeszcze za chwilę, ale jeśli chodzi o Mad Lions Koi, no to po prostu nie zostawili im szans. Elyoya zdobył na początku istotnego leada, udało mu się zgankować bota, tam zdobyć zabójstwa i po prostu ładnie, czysto tą przewagę wysnowballowali. Co do przegranej na SK, to wydaje mi się, że w przegranej na SK bardzo mocno zawinił botlane Mad Lions Koi. Supa z Alvaro tutaj bardzo mocno dawali się wyłapać, zwłaszcza Alvaro na Milio troszkę się źle pozycjonował, przez co umierał jakoś tak przy okazji. Rell się wbija i po prostu zgarnia przy okazji tego Milio, które dostaje one-shota. A co do wygranej na Karmine Corp, no to też tutaj solo linie i Fresskowy, i Myrwn po prostu. No, mówiłem już o tym przy okazji K-Corp, ale no Cabochard z Sakenem sobie nie radzą jakoś dobrze i to zostało dobrze spunishowane, bo próbował jakby turnować tą całą sytuację, była kompozycja Mad Lions Koi w tej ostatniej grze właśnie na K-Corp wyglądała tak, że mieli jednego AD Damage Dealera, którym był Aphelios na bocie i Bo próbował właśnie dojeżdżać tego Apheliosa i nie udało mu się to zrobić tak dobrze, jak zrobił to Myrwn z Elyoją na topie na Cabochardzie, przez co ten Aphelios ostatecznie był w miarę useful, no Cabochard niezbyt i w ten sposób jakby po kolei się stopniowały te leady, też lepiej zagrane teamfighty i ostatecznie kończy się to w ten sposób, że Aphelios zdobywa pentakilla pod koniec gry I fani Mad Lions Koi wiwatują, a Karmine Corp kończy tydzień 0-3. Tak więc Mad Lions Koi dla mnie duże zaskoczenie. Spodziewałem się, że będą dużo mniej dograni, a jakoś ze sobą działają i wydaje mi się, że też raczej na pewno zobaczymy ich w tym top 8 i wydaje mi się, że jeszcze coś pograją i zajdą w miarę wysoko. Kolejno G2 Esports też 2-1. Zwyciężyli oni na BDS, na Karmine Corp i przegrali na Rogue. I wiedziałem, że sporo ludzi jest troszkę zawiedzionych G2, jeśli chodzi o to, co pokazali. Na BDS w tych początkowych fazach rozgrywki tracili trochę golda, ale wydaje mi się, że jest tutaj duża wina w kompozycji G2, która po pierwsze wydawała mi się gorsza, a po drugie taka bardziej skalująca. I kiedy mamy po stronie BDS, mamy Kalistę, mamy Alligatora na topie, mamy Nocturna, to po prostu zwłaszcza na bocie, zwłaszcza tego AD carry można bardzo mocno dojeżdżać, a pomimo tego i tak G2 wychodziło z wielu fightów zwycięsko, udawało im się turnować i po prostu diffowali BDS. Może Gold Graph tego jakoś bardzo nie obrazuje, ale G2 naprawdę było widać, że są dużo lepszą ekipą od BDS i nawet w sytuacji, w której mają właśnie takim bardzo mocno skalujący draft, to potrafią wiele sytuacji sturnować, wiele sytuacji, których nie powinni, byli w stanie wygrywać i nawet ta jedna gra na Rogue, do której zaraz przejdziemy, nie powinna ich skreślać jako takiego po prostu murowanego faworyta do wygrania całego LEC. Co do gry na K-Corp, to trochę już zacząłem o tym mówić przy okazji K-Corp, to po prostu bardzo duża różnica na solo liniach i w ogóle wszędzie indziej. K-Corp zdraftowało taki draft bardzo mocno pod wyłapywanie jednego targetu. Jako że G2 miało Apheliosa, no to ten Aphelios no, nie miał zbyt dobrego żywota. Tu dostawał Erką Vi, tu czymś innym. I ostatecznie Hans Sama tam miał 6-7 śmierci, ale całe G2 zagrało dużo lepiej, zwłaszcza no Caps na midzie, Sakena po prostu nie dawał mu żyć. A co do gry na Rogue, to wydaje mi się, że to była taka typowa głupawka G2. Forsowali oni jakieś różne dziwne akcje, dawali się jakoś losowo wyłapać, jakieś takie losowe forsy. Była sytuacja, w której w trzeciej grze G2 napiera na środkową aleję, a Rogue ich zachodzi od tyłu. I co robi G2? Oni nie próbują jakoś się wycofać, uciekać, oni napierają do końca Niszczą tureta, niszczą inhibitor, wbijają się do bazy, a wtedy Rogue ich domyka, po prostu to czyści. Zabijają tam no, prawie wszystkich, a potem tepują na bota i prawie kończą grę. Potem no, po lekkich bólach Rogue ostatecznie już przy kolejnych sytuacjach kończy tą grę, ale no ogólnie taka mocno poddymiona gra, ale wydaje mi się, że to nie powinno skreślać G2 jako po prostu stabilnego po prostu kandydata na pierwsze miejsce. Wydaje mi się, że są mega dobrzy. Nawet jeśli ta gra na Rogue no, jest przegrana i jest to przegrana z winy G2, a nie z jakiejś wybitności Rogue, to i tak wydaje mi się, że G2 jest bardzo solidne i no tyle można o nich powiedzieć. Po prostu dalej wydaje mi się, że są najlepszą drużyną w lidze. I przechodzimy do Fnatic, którzy też z wynikiem 2-1, zwycięstwo na Karmine Corp, Vitality i przegrana na SK. O meczu na Karmine Corp już sporo mówiłem, po prostu solo linię, diff ogromny, zwłaszcza to widać na tych początkowych levelach Humanoida, nie będę się powtarzał. Zwycięstwo na Vitality, Vitality też mówiłem, po prostu Vitality nie było w stanie zorganizować żadnych takich bardzo złożonych akcji. Fnatic to potrafi, Fnatic potrafiło tu przyjść, tu zagrać po prostu jakiś taki teamfight zrobić, lepiej to zorganizować, przeprowadzić jakąś akcję, że midlane schodzi na topa i inne tego typu akcje. Po prostu Vitality się wyłącza po pierwszym pathingu dżunglera, a Fnatic nie. Fnatic jest dalej mega dobrą drużyną. A co do ostatniej gry na SK, to tutaj mamy dużą zasługę po prostu SK i Isma z Irrelevantem po prostu bardzo rozpędzili tego topa i finalnie po prostu Irrelevant był na tym Jaxie nie do powstrzymania, przez co Fnatic przegrało. Ale co do już samego Fnatic, to wydaje mi się, że to jest dalej też tak podobnie do G2, topka ligi, zwłaszcza to widać po solo lanerach, zwłaszcza to widać po dżungli. Botlane wydaje mi się, że troszkę gorzej, troszkę są słabsi indywidualnie, ale dalej są bardzo dobrzy. Jun momentami ma te swoje momenty, o których też mówili zawodnicy Fnatic, że czasami robi coś zbyt agresywnie, troszkę się daje głupio wyłapać i to widać po Junie, ale dalej uważam, że jakby całe Fnatic jest mega dobre i na pewno skończą w tej no stricte czołówce ligi. Tak więc no tyle jeśli chodzi o Fnatic, po prostu to jest, wydaje mi się, że ich wynik nie będzie mocno różny do tego, co widzieliśmy już w poprzednim splicie. I Heretics. I Heretics będzie tutaj niezwykle ciekawą drużyną do omawiania, bo zagrali tak naprawdę bardzo różne gry. Ich przegrana i ich te dwa zwycięstwa bardzo się od siebie różnią.
Wygrali oni na Rogue i GiantX, a przegrali oni na Mad Lions Koi. No i na Mad Lions Koi, tak jak mówiłem, to był totalny stomp dla Mad Lions Koi. G2 nie miało praktycznie w ogóle szans. Jestem trochę zdania, że trochę draft zawinił, bo był po prostu mega dziwny. Jakby kto w tym sezonie widział Gragasa, kto w tym momencie widział Ryze'a, Lucian Nami zostało wybrane na bota, to Lucian Nami w ogóle w pierwszym tygodniu chyba zrobiło 0-4, 0-5. Jakby ogólnie wynik, jeśli chodzi o ligę, 15 gier, tam zostało wybrane to Lucian Nami kilka razy i po prostu zawsze przegrywało. Tak więc no to jest, to się mówi klątwa europejskiego Lucian Nami. Ale co do jeszcze tej gry, to wydaje mi się, że Flakked z Kaiserem zagrali nie najlepiej, dużo dawali się gankować Elyoyi, Elyoya to bardzo dobrze punishował, Jankos trochę nie miał co zrobić, bo gra w Vive Xin Zhao, no po prostu podjęcie czegokolwiek to jest po prostu bez szans. Na midzie mieliśmy LB Ryze, ta LB w ogóle została sfirstpickowana, został w to odpowiedzialny Ryze, który ostatecznie no tak naprawdę został skontrowany przez tą LB. LB klikała na niego E, jak trafiła tym LB, trafiła tym chainem, to po prostu Perkz nie miał dokąd uciec, też zostało sforsowanych parę głupich akcji przez Heretics na początku. I no ta gra została bardzo mocno wysnowballowana przez Mad Lions Koi. Tutaj dobrze dla nich, ale co do już następnych gier, to na Rogue i GiantX były to bardzo poukładane gry. Mówiłem już o meczu na Rogue, w którym Heretics udało się, grali po prostu grę, w której było bardzo mało zabójstw, tam mówię o tych dwa zabójstwa do 20 minuty, czy jakoś tak, no nie jestem już pewien i to nie ma aż takiego dużego znaczenia, ale po prostu widać, że ta drużyna <laughs> potrafi zagrać bardzo dobre makro, co mnie cieszy. Wydaje mi się, że jeszcze będą momentami testować różne rzeczy, tak podobnie jak to było w tej pierwszej grze. No wydaje mi się, że ten Ryze z Gragasem i to Lucian Nami z Vi, to wszystko po prostu jakiś taki może bardziej testing. Potem już, tak jak to mówił Peter Dunn, całe Heretics chciało mieć pewność, że zasekurują te następne zwycięstwa. I to było widać, tak więc od Heretics spodziewam się troszkę testowania. Wydaje mi się, że nie będą zdobywali wszystkich winów, ale też wydaje mi się, że powinni bardzo mocno walczyć o tą topkę i no tego im życzymy, tego życzymy Jankosowi. Jestem osobiście zadowolony z tego, co Heretics pokazało, pomimo tego początkowego stompu od Mad Lions. I przechodzimy do BDS, które przegrało na G2, wygrało na GiantX i wygrało na Vitality. I wydaje mi się, że BDS się bardzo mało różni, jeśli chodzi o to, co widzieliśmy w poprzednim sezonie. Jest to dobrze zgrana drużyna, która nie jest też zbyt dobra indywidualnie. Zwłaszcza było to widać po Labrowie, który często dawał się jakoś wyłapywać, zwłaszcza jak grał Tomaszką. Ale pomimo tego wszystkiego BDS potrafiło zorganizować sobie bardzo fajne, wygodne drafty. Na przykład no, ten na GiantX to mieli tam Ashkę, Varusa, i po prostu łapali oponentów, zdobywali jakiegoś wczesnego killa jeszcze przed teamfightem i w wyniku tego potrafili tego teamfighta wygrać. BDS jest taką drużyną, która wydaje mi się, że gra najprostszą Ligę Legend. To będzie skuteczne na takie teamy typu Vitality, którzy no, nie prezentują sobą dużo, jeśli chodzi o grę drużynową. Na takie GiantX też to może wypalić, ale jeśli chodzi o takie G2, jeśli chodzi o jakieś inne lepsze ekipy, to po prostu wydaje mi się, że dla BDS to będzie kompletna ściana nie do przeskoczenia i BDS spodziewam się dalej, pomimo tego 2-1, raczej wydaje mi się, że będą gdzieś w okolicach dołu tabeli, top 8 raczej zrobią, ale raczej właśnie na tym 8, 7, 6, może 5 już raczej nie skończą. I przechodzimy do jedynej drużyny, która zrobiła perfekcyjny tydzień, czyli SK 3-0 na Rogue, Mad Lions Koi i Fnatic. I jeśli chodzi o SK Gaming, to jest to na pewno bardzo pozytywne zaskoczenie. Jest to drużyna, która potrafi jednak coś zagrać. Niski tutaj bardzo dużo dorzucił, jeśli chodzi o drużynę. Isma też sobie bardzo dobrze radzi. Jeśli chodzi o topside, to Irrelevant sobie super radzi. Jest to na pewno dużo więcej niż byśmy od niego oczekiwali. I to im pozwoliło zachować ten właśnie wynik 3-0, nie stracić żadnej gry. Na plus też oczywiście botlane SK, zwłaszcza w grze na Mad Lions Koi bardzo duża różnica była na tym bocie. No i SK wydaje mi się, że można tutaj prawić i prawić, jacy to dobrzy nie są. Ale uważam, że pomimo tego, że zaczęli tak super, to z czasem się to troszkę ustatkuje. Wydaje mi się, że podobny case będzie do Heretics z poprzedniego splitu. Heretics też tak zaczęło 3-0, ale potem no już trafili się ci ciężsi oponenci, te cięższe gry i ten schemat, który nawet jeśli w tym tygodniu wypalił, to na dłuższą metę nie wypali aż tak dobrze. Na pewno SK Gaming nie odpadnie tak szybko, na pewno nie będzie na tym 9., 10. miejscu. 3 winy to już jest taki, no przynajmniej dogrywka. Przynajmniej tak mieliśmy w poprzednich splitach. Wydaje mi się, że tego wina jeszcze przynajmniej jednego na luzie załapią i możemy ich gdzieś tam potem szukać. Wydaje mi się, że w okolicach środka tabeli. I co tu jeszcze można powiedzieć? No na plus to SK Gaming, ale nie łapałbym takiego zachwytu. Wydaje mi się, że no w następnych tygodniach ta prawdziwa twarz SK wyjdzie na wierzch i pomimo tych dobrych występów, czy to botlane'u, czy to toplane'u, to jednak SK Gaming nie zawojuje jakoś mocno tego LEC.
I podsumowując, tak wygląda tabela w tym momencie. Mamy tutaj Karmine Corp i Vitality na samym dole, SK na samej górze i bardzo dużo różnych teamów pośrodku tabeli. Wydaje mi się, że w tym momencie najgorzej wygląda Rogue z Vitality i ich bym raczej typował do odpadnięcia tak po pierwszym tygodniu. LEC jest jednak w tym momencie jednak mega krótkie dla tych drużyn, które odpadają wcześniej, dla tych dwóch drużyn. Tak więc wydaje mi się, że Rogue i Vitality będą mieli tutaj najcięższą przeprawę, żeby naprawić te błędy w tak krótkim czasie i raczej wydaje mi się, że jeśli już mają coś zawojować, to dopiero od następnego splitu. Na ten moment nie wygląda to zbyt dobrze. Karmine Corp myślę, że chociaż cokolwiek ugrają, nawet pomimo tych słabości solo linii, to wydaje mi się, że Upset jest dosyć dobrym graczem, bo też nie jest jakiś słaby i jakieś te winki w końcu załapią. Jeśli chodzi o górę tabeli, to na top 4 w tym momencie bym typował chyba G2, Fnatic, Heretics i Mad Lions Koi. Tak bym stawiał top 4 w tym momencie, a reszta będzie jakoś tam pod nimi. Myślę, że no SK będzie w miarę też wysoko, GiantX będzie w miarę wysoko, Karmine Corp, które no nawet jeśli zrobi to top 8, to też odpadnie raczej w miarę szybko i potem jeszcze co nam zostaje? No BDS nam zostaje. No to tak wydaje mi się, że będzie wyglądała już tabela oceniać po pierwszym tygodniu, ale no oczywiście jeszcze zobaczymy, dużo może się zmienić w tydzień, a zostały jeszcze tak naprawdę tygodnie dwa. Ale już kończąc, przechodząc do końca, dziękuję wszystkim za oglądanie, like, sub, dzwon, zapraszam na Twittera. Predykcje na następny tydzień planuję, znaczy w sumie to na ten tydzień, planuję nagrać i wrzucić jutro. Macie też moje predykcje na Twitterze, tam się wkradły jakieś takie drobne niespójności pomiędzy tym, co było w odcinku, a tym, co wylądowało na Twitterze, ale no teraz już postaram się to naprawić. Wynika to po prostu z tego, że wypełniałem to w różnym czasie i ostatecznie tak mi wyszło, że się przy paru meczach rozjechałem. Teraz już postaram się, żeby tak nie było. Jeszcze raz dziękuję wszystkim za oglądanie. Wpadnijcie na następne odcinki. Zacząłem też wrzucać shortsy, możecie je zobaczyć. Jeśli nie mieliście czasu oglądać LEC, to obejrzenie takiego shortsa z wszystkimi wynikami po tak naprawdę na następny dzień czy po meczu jest dosyć fajną opcją. Dzięki, <laughs> okej, ostatni raz dzięki wszystkim za oglądanie. Na razie.